Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Właśnie skończyłem Mistrzostwa FUT. 7 wygranych, nie jest to najlepszy wynik, ale nie jest też najgorszy, ponieważ tutaj znajduję od 7 zwycięstwa dostajecie dodatkowo TOTS Ultimate albo zmiennokształtnie, albo Futsi 96+, co jest bardzo fajną opcją. Do tego 1 z 3 TOTS, dam jeszcze jakieś do wyboru, 30 tysięcy, 20 kart i 10 kart. Otwórzmy to, zobaczmy, co tu jest ciekawego. O! Kuman, Koman, znaczy SPD będzie dobrze, zajebiście. Aż się nie spodziewałem. No to wiadomo, co się bierze, oczywiście, że tego. No dzisiaj obdarowuję tymi karciuchami takimi zajebistymi. Już trafiłem dzisiaj Salibę 97, Pujola 97. Ta obrona wygląda coraz lepiej. No tu pewnie już nic lepszego nie poleci niż ten 92. Ale 92 z karty 84 dawno nie miałem czegoś takiego. Dobra. Tocik. Albo Futis może. Znowu Kuman, to nieźle. No to nie, no to biorę go na przepałkę. Ajajaj, szkoda. Pajor już mamy. No. Mogłaby być lepiej. Szkoda, że drugi raz Kuman poleciał. Ale spoko. Będzie na przepalonko. Dobra. Będę mógł swojego SPD w końcu sprzedać. Co prawda kupiłem go specjalnie pod mistrzostwa. Ale go sprzedam może. Chyba że kogoś innego tu będę potrzebował. Co my tu mamy? No jest SPD. SO. Ale nie mam nikogo na lewo typowo. Więc zamienimy to tak. Jeśli z karty wzmocnienia w ogóle posiadam. Motorniczy może być. No nie ma tego tempa jakiegoś super, ale to wielki chłop raczej będzie, więc będzie dobrze. To sprzedamy od razu. 30 tysięcy. Ile zapłaciłem? 30 tysięcy. Stawimy za 27,5, niech idzie. Coś tam jeszcze ciekawego mamy? Chyba nie. Dobra. Teraz powróćmy do otwierania paczek. Reszty. Niewielka liczba już zostanie, ale zawsze można sobie otworzyć.
Może 10, 83 plus. Nie mam pojęcia, jak to jest. O, bohater. Williams. No spoko. Oj, to jest wymienna. 11 tysięcy. W sumie od razu ją na szybką sprzedaż, tych też. Nie chcę mi się z tym bawić za bardzo, bo to kwoty tych kart 84 teraz są gówno warte. Dobra, to może 20, 82 plus. O. No to jest Europa League? Karta chyba. No i spoko, i na przepalanko będzie. I elegancko. I jeszcze została ta karta. Jedna fajna. 96 plus. Daj coś jebanego. No to chyba średnia. Tevez pewnie będzie. No niech będzie, no niech będzie. Szkoda, że nie jest wymienny. No ale spoko. Ciekawe, czy on ma lepsze staty niż ten Kluivert. Tak w sumie. Zaraz to badamy. Minimalnie, ale nie wszystko. Fizyczność ma lepszą. Dribbling ma gorszy, strzały ma lepsze, obronę ma lepszą. Jest możliwe, a skaką. Podanie ma gorsze i dribbling też. No, na razie chyba ławka, bo nie wiem za tą babeczkę, czy ją go wrzucać. Zobaczymy. Dobra, kolejne do kolekcji. Te dwie karty mi wypadły też z takiej paczki z dupy. Kumanik jest. No, tyle, jeżeli chodzi o otwieranko chyba. Chyba że jakiś fajny WBS-ik jest, ale to chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.